Program oglądasz dzięki Galerii Tarnowia.
Nazwaliśmy go pięknie jako Rada Osiedla Starówka Zdrój Starówka, bo wszystko co na Starówce, drodzy Państwo, to tak chcemy nazywać właśnie. Więc ten Zdrój Starówka, drodzy Państwo, jest taką koncepcją szerszą oaz zieleni na Starówce. Czyli ma być woda, ma być miejsce spoczynku i ma być cień. Cień będzie, woda jest, ławki są, a drzewo zasadzimy w jesieni. Wielce zasłużony architekt, miłośnik Tarnowa, pasjonat i mieszkaniec Tarnowskiej Starówki. Także Otto Schier jest z nami, brawa dla Otta. Drodzy Państwo, teraz będzie ceremonia przecięcia wstęgi. Uwaga! Otto, ale nie, to troszeczkę dalej, odsuńcie się od siebie. Otto, masz swój kawałek.
Kawałek,
Tnij swój kawałek. O. Tu, dobra, no to uwaga. Raz, dwa, powolutku tniemy, tniemy i leniwa gra! Uwaga!
Znaczy potwierdzam, że jest to woda z tarnowskich wodociągów, na pewno jest to woda zdrowa, sprawdzana, badana, także można ją pić spokojnie, bez żadnej obawy. Życzę wszystkim Państwu, żeby służył ten zdrój na długie, długie lata i przede wszystkim mieszkańcom w te upalne dni, mam nadzieję, które niedługo nastąpią.
To ja proponuję, panie prezesie, nie. Prezes wodociągów własną wodę, niech pierwszy łyk wody. Prezes Tarnowskich Wodociągów, pan Piotr Frysztak, pani.
Tak jest. Tak, pani Małgorzata, drugi łyk, drugi kubeczek wody z napisem Zdrój Starówka, Otto Schier. I drodzy Państwo, taka sentencja, drodzy Państwo, przychodzi mi na myśl łacińska in vino veritas aqua sanitas. Więc oby tak było. Na zdrowie, drodzy Państwo, naszego też miasta Tarnowa. Pierwszy łyk wody ze Zdroju Starówka.
Dzień dobry, dzień dobry Tarnów! Chcemy was usłyszeć! Oj, słabo, słabo będzie nas.
Słabo, ale będzie lepiej. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na Tarnowskim Rynku, na pikniku na Tarnowskiej Starówce. Wita Państwa pani Katarzyna z Pałacu Młodzieży.
Dzień dobry, witam was serdecznie i pan Ryszard z Rady Osiedla Starówka.
Brawa dla pani Kasi. Kłaniamy się nisko.
Witamy was jako organizatorzy dzisiaj wyjątkowej, super pełnej mocy zabawy piknikowej.
Oglądasz się tam, gdzie miłość zostawiłaś swą. Ty jedna mnie umiesz pojąć, bo lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już. Pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi. Pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć twoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej choćby nikły cień pierwszych serca drżeń. Kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Brawo, brawo, wielkie brawa dla dziewczyn.
O kankany walki aż do walca. Minuety, pozy i na walca. Dramat mowa nasza baletnica voila. Rządzi wtedy ten Mikołaj numer 2, gdy w balecie u Zajlicha byłam ja. Od tej pory te tabeski robią zamęt, moje nogi taneczny temperament. A gdy fach posiadam dostatecznie już, wprost pewnie nie dowolna róż. Angaż miałem pod kogutem w Eldorado i tunel wspaniałowic Torado. Nogi, nogi, nogi roztańczone, tańczą nogi, tańczą jak szalone. Kto je ma, właśnie ja, każdą krok to nie pas. Od kankana walki aż do walca. Minuety, pozy i na walca. Dramat mowa nasza voila.
I. Take this waltz, take this waltz, take this waltz, it's been dying for years. There's an attic where children are playing, where I've got to lie down with you soon. In a dream of Hungarian lanterns, in the mist of some sweet afternoon.
Proszę cię na scenę, kolego.
I mamy znakomity...
A ty chodziłeś może do Pałacu Młodzieży? No to szkoda, ale zapisz swoje dziecko. Masz dzieci?
Mam dzieci.
I zapiszesz do Pałacu Młodzieży.
Z pewnością.
Super. Pani Kasiu, nagroda.
No tak, ale to jest wyjątkowa nagroda. Pokażę, tutaj jest piękny album Pałacu Młodzieży ze zdjęciami.
Powiedział mi kiedyś mój tata i miał, jak się zdaje, rację, że najlepszym wynalazcą wszechświata był ten, co wynalazł wakacje.